Dzisiaj chciałam dla Was nakręcić krótki przepis. Będę robiła sałatkę i skorzystam z nowości, która pojawiła się bodajże w Biedronce, a mianowicie burgeru warzywnego. Skomponuję sobie taki, powiedzmy, obiadek. Nie będzie mnie widać, będę tylko pokazywała rzeczy i mówiła do Was w tle. Także mam nadzieję, że taka forma też Wam się spodoba. I chyba zabrakło mojego typowego przywitania, także cześć, dzień dobry. <laughs> Witam Was na moim kanale w kolejnym filmiku z serii Spróbuj po wegańsku. Tym razem będzie sałatka, którą bardzo łatwo wykonać. Jedynym utrudnieniem będą tutaj buraki marynowane, ale mogą też być zwykłe gotowane buraki. Resztę składników prawdopodobnie macie w domu, także nie przedłużajmy, zaczynamy. I po kolei, moi drodzy, co my tutaj mamy? Mamy kiełki jarmużu, które uwielbiam, są najlepsze na świecie. Burgery warzywne, które stanowią połączenie kaszy i warzyw. Szpinak jako podstawa sałatki, zielenina tutaj dalsza, czyli miks sałat z rukolą oraz jarmuż. Tutaj mamy też całkiem ciekawy składnik sałatki, a mianowicie marynowane buraki. Następnie pomidory i awokado, które sobie tutaj pokroję. A do sosu przyda nam się syrop klonowy, tahini, musztarda, sól, pieprz, cytryna i prawdopodobnie oliwa z oliwek, ewentualnie trochę octu balsamicznego i wody, żeby tutaj to wszystko było bardziej płynne. I na wierzch posypię sobie ziarnami. Do tego dodam jeszcze nasiona konopi, które ostatnio uwielbiam, a które są źródłem białek i aminokwasów, także serdecznie polecam. Podstawą sałatki jest miks sałat z rukolą. Następnie myślę, że dodam szpinaku, ale jego już będzie oczywiście mniej. I na samą górę pójdzie nam jarmuż. I tak się prezentuje nasza podstawa sałatki. Teraz będę kroiła warzywka. Ok, moja sałatka nabrała już kształtu i barw. Pokrojony pomidorek koktajlowy w takie paseczki. Paseczki również marynowany burak, czy też kiszony. I do tego kostki awokado. A na wierzchu dodam sobie trochę kiełków jarmużu. I teraz będę robiła do tego sos. Ok, mój sos jest gotowy i stała się rzecz zabawna, ponieważ dodałam trochę wody. I teraz swoim wyglądem przypomina majonez. Ale nie bójcie się, nie smakuje jak majonez. Jeśli bym miała podsumować ilość składników, to byłoby to 2 łyżeczki tahini, Dwie łyżeczki musztardy, dwie łyżeczki syropu klonowego i później do smaku dodawać pieprzu, cytryny, soli. Jeżeli chcecie troszeczkę rzadszy ten sos, to albo wody, albo jakiegoś oleju, oliwy z oliwek, bądź tak jak ja używam oleju sezamowego i wody. Sałatka jest gotowa, zaraz polewam sosem i przygotowuję moje burgery. Mój burger już się smaży i wygląda całkiem nieźle. Zaraz przeczytamy, co ma w składzie. Głównym składnikiem są warzywa: ziemniaki, marchew, groszek zielony, pietruszka, szpinak, seler, por, natka pietruszki. Do tego olej rzepakowy, woda, kasza jaglana, skrobia kukurydziana, błonniki, sól, ocet i przyprawy. Czyli skład całkiem niezły. Burgery warzywne od Jędrusia. Całość prezentuje się tak. I teraz posypuję ziarnami na wierzchu. Tutaj jest wspaniała mieszanka, która jest dostępna w Hiszpanii. To pochodzi z takiego marketu, który jest całkiem tani, ale ta mieszanka zrobiła furorę. Jak byłam na Erasmusie, po prostu jadłam ją tonami. Muszę sobie taką przygotować w domu, bo tutaj w zasadzie mamy słonecznik, siemię lniane, mak, nasiona sezamu i dyni. I oprócz tego na sałatce wylądują nasiona konopi. Kotlecik już usmażony, sałatka gotowa. Teraz nie pozostaje nic innego, jak zabrać się za jedzenie. Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że przepis przyda się i w Waszej kuchni, że jest to dla Was coś nowego i chętnie spróbujecie. Pozdrawiam Was serdecznie. Zostawcie komentarz, łapkę w górę, w dół, cokolwiek, bylebyście dali mi jakiś feedback, czy takie treści na moim kanale Wam się podobają. Trzymajcie się, pa pa!
You bring me comfort to my soul, give me such a high.